On miał z domu? I wraca już.
Na chwilę obecną obie drużyny mają po 10 punktów. Zajmują kolejno piąte i szóste miejsce. Tak więc walczą o podium. Przedstawimy składy. KS Przeszło Chorzów. Z numerem 4 Olaf Franke i właśnie przy piłce. Z numerem 6 Sebastian Mazur. Z numerem 10 Bartosz Bociański i Tymoteusz Małek. Bramka dla FC Shadows. Mocne uderzenie ekipy Shadows 1-0.
Kamil się stresuje.
Franke.
Przesuńcie się o jedno krzesełko tam w prawo.
Jest bramka na 2-0.
I była bramka.
Przeszło na 1 to dla... Nie, 1-1, okej. Na 1-1 mamy wyrównanie. A więc zawodnicy Przeszło wyrównują stan meczu.
Po 5 minutach Przeszło wyrównało.
W czacie przecież nie było bramki.
Piłkę przejął Sokołowski
Sokołowski, Sokołowski, tu nie mamy wątpliwości. Tu bramka jest. Choć trzeba powiedzieć szczerze, że jeżeli ktoś sobie...
i odzyskuje prowadzenie Przeszło Chorzów. Przepraszam, Shadows.
Shadows 2-1.
<laughs>
Tym razem już mam rację, Robercie, już jest druga bramka. A więc Małek potrafi uderzyć blisko bramki. Trzech zawodników w murze, w tym bramkarz. Jest bramka Małek! Dobrze, nisko znalazł miejsce.
FC Shadows 3-1.
Wydaje się, że tak, zapakował chyba nad nogą bramkarza, jeżeli nie pomiędzy nogami. A więc Shadows 3-1.
Franke.
Ostrzej do pressingu.
A
Borczyk pięknie, jest od razu 3 na 2.
Borczyk. Sokołowski.
Sokołowski, Borczyk!
Borczyk. Ależ to rozegrali.
I 4-1, 4-1. Brawo dla Shadows, fenomenalnie rozegrana akcja.
Dwójkowa akcja Borczyka i Sokołowskiego.
Jest wzięty czas przez drużynę Przeszło Chorzów. Znowu doskok Furmana, który walczy ładnie pomiędzy nogami od Franka, ale strata piłki, bo Kryś, Franke do środka i samobój!
Furman. A i
Sokołowski tym razem do swojej siatki. Choć tutaj nic się raczej
Czyli przerwa pomogła.
Tak, no można powiedzieć, że pomogła.
Chwila oddechu.
Sokołowski zapakował piłkę do własnej bramki.
Ekwilibrystycznie Łukasz Bątkowski.
No ładnie, ładnie. Przypomnijmy, że to nie jest bramkarz nominalny. Jest bramka, niestety jest!
Kolejny samobój.
Ależ pech!
Trafienie są.
Shadows trafiają do obu bramek.
Kolejny samobój.
Niefortunnie piłkę do swojej bramki skierował Borczyk.
To już jest drugi samobój w tym spotkaniu.
I tym sposobem
Najpierw Sokołowski, potem Borczyk. Witamy również pędzącego Pisuara. Pytanie do Ciebie w takim razie. Jak ocena wyniku Gwiazdy Borki z pijanymi powietrzem? Zagranie do środka. Przegrał pozycję Małek. Jest bramka! Czy sędziowie pokazują faul? Nie.
4-4.
Pokazują. Na razie mamy faul. Jest VAR. Będziemy my też oglądać z wielką chęcią, co się tam wydarzyło. Oczywiście teraz nam musieli zabrać ekran, więc nie powiemy, co się wydarzyło. Będziemy czekali w napięciu, tak jak i w prawym słupku bramkarza. I właśnie do Furmana zagranie! I co?
Piękne rozegranie.
Sekunda, dwie gra w przewadze, ale rozegranie perfekcyjne. Fenomenalnie to zrobili zawodnicy Shadows.
FC Shadows 5, przeszło 4.
Dominikowi Liburskiemu. Jaka jest diagnoza?
A skoro o tym mowa, pędzący pisuar, to prosilibyśmy o jakąś informację dotyczącą Dominika. Sokołowski do Małka, Małek!
Na pustą bramkę.
Wściekły Frankę, bo mamy znowu dwie bramki przewagi drużyny FC Shadows. Wykorzystali błąd drużyny Przeszło. Można powiedzieć, odwdzięczyła się ta już lotny bramkarz. Furman próbuje gdzieś tam odcinać Mazura, ale było zagranie do Franke.
Franke. Kryś. Bociański.
Bociański ma trochę miejsca, może uderzyć. Bociański, Bątkowski, jest bramka!
Bątkowski.
Mazur! I pokazuje, chodźmy, idźmy dalej! Próbujmy!
6-5.
Furman. Strata jest znowu, Sokołowski, jest szansa na rozbiegnięcie się.
Jest Woźniak.
Franke pokonany! Mamy! Znowu dwie bramki przewagi, 7-5. Perfekcyjnie wykorzystają tego typu okazje zawodnicy Shadows, jeżeli im się na to pozwoli. Efekt tego 7-5.
Strzelcem bramki Borczyk.
Podanie przez Borczyka.
Małek.
Małek. Jest faul?
Faul.
Nie, sędziowie nie zagwizdali koniec końców. Franke puści to sędziowie po raz kolejny.
Franke.
Broni Bątkowski. Franke wściekły, że nie było faulu, dostanie żółtą kartkę.
Jest dalej wściekły Franke. Zaraz się zamieni to w... Tak. Żółta schowana. No.
Czerwona kartka dla Olafa Franke.
5 minut.
Nerwy puściły. W takim meczu
No nie dziwię się trochę. Puszczona akcja, strzał, zero korzyści tak naprawdę wynikło z tego. I odesłany do szatni Olaf Franke. Wściekł się, no ale tak jak powiedziałem, nie dziwię się. Można było spokojnie wrócić do sytuacji wcześniejszej. Mazur nie opanował futsalówki, zagranie do Małka. Ten ma dużo miejsca.
Małek przed szansą i Furman pięknie ślizgiem.
Małek! Małek! Furman! Ależ poszedł Furman! Wydaje się, że to był strzał Małka, ale Furman przytomnie wchodzący ślizgiem.
Tak więc po raz kolejny FC Shadows 8-5.
Fenomenalna akcja. Remedium na tego typu zagrania. Bramkarz widzi piłkę lecącą obok.
Furman. Co zrobi Małek?
Małek, odwdzięczył się Furman!
Kolejna bramka Tymoteusza Małka.
A więc jest to, czego się spodziewaliśmy, czyli przejęcie kontroli, strzelenie bramek przez drużynę Shadows. Już nawet język nie powinien tak tego zrobić. Zawodnik z numerem 10 w Przeszło Chorzów. Bo powinno wyglądać to tak.
Dziewiąta bramka.
10. bramka, proszę pana, to już jest 10. bramka. Tablica wyników nie dojeżdża.
103, 18.
Numer 18, czyli Michalski z bramką.
Michalski.
HS Elite Furniture Ślepiotka Ochojec.
Kamil Jasica zostanie solo.
Bociański po ziemi. Jest rzut rożny. Tak, pokazują sędziom, że piłka przeturlała się po nodze.
To już będzie chyba ostatnia akcja.
Ładne zachowanie zawodników Shadows. To się chwali, że jest również tak.
Gra fair play.
No pytanie, o ile te fair play nie jest <laughs> związane z taką przewagą. No. Jest koniec meczu.
Koniec meczu.
Shadows z 3 punktami. Przeszło Chorzów. Raczej pożegnało się z walką o medale. A my już zaraz zapraszamy na spotkanie Krysław SC, KS Ślepiotka Ochojec. I to spotkanie solo będzie komentował Kamil Jasica. A ja mam nadzieję, że zrobi się show w tym kolejnym spotkaniu. Także do usłyszenia.